Cześć, dzień dobry, dzień dobry YouTube. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut, tym razem we wtorek, siódmego października. Dawno się nie słyszeliśmy, minęło około dwa tygodnie, także rzucimy sobie okiem na sytuację rynkową, przeanalizujemy to, co się dzieje. Jak zawsze mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne i pomocne, ale proszę pamiętajcie, że jak zawsze nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. To, to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje, moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Oczywiście zanim zaczniemy, krótka przypominajka o linku poniżej do wsparcia dla zwierzaków. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć schronisko, to serdecznie zapraszam. No i tak, w ostatnim odcinku Bitcoin na kluczowym wsparciu. Tak, rozmawialiśmy o tym przekroju sto dwanaście tysięcy. Ostatni dump przed pozytywnym Q cztery czy początek końca? Myślę, że tutaj delikatnie sprawa się wyjaśniła, ale warto również jest o niej porozmawiać, dlatego że Bitcoin wprawdzie spadł ponownie powyżej, poniżej stu dwunastu tysięcy, ale zrobił ewidentnie wyższe low, no i ewidentnie zaczął progresować do góry z celem technicznym, który został wstępnie zaliczony. Także Bitcoin zaczął całkiem nieźle nam wyglądać. Oczywiście w ostatnich odcinkach partycypowaliśmy, czy będzie ta kontynuacja ruchu za złotem trzydzieści dni. Ja też o tym wspominałem, no ale ten lag bardzo mocno tam się wydłużył. Czy będzie partycypacja i ruch za M dwa? Też dużo osób pod to grało, że będzie tutaj kontynuacja ruchu za M dwa. Ja myślę, że przede wszystkim rynek kryptowalut był bardzo mocno zdeptany, bardzo mocno porzucony i to też wzbudziło atrakcyjność tego rynku, tak? Bo kiedy patrzymy na złoto, praktycznie codziennie nowe A T H. Patrzymy na srebro, praktycznie codziennie nowe A T H. Patrzymy na Nasdaqa, na S and P, praktycznie codziennie nowe A T, zło, nowe A T H. A Bitcoin, jak sam ostatnio powiedziałem, jak wisząca faja, czy jak kupa gówna. I myślę, że wiele osób zdawało sobie z tego sprawę, że Bitcoin wyglądał tutaj jak kupa gówna, e, dlatego że nawet na bazie ostatniego odcinka zebraliśmy sześćset czterdzieści pięć lajków i tylko trzy, trzy, raz, dwa, trzy dyslajki. To pokazuje z punktu psychologicznego, że ludzie w pełni zaakceptowali ten fakt, że Bitcoin wygląda po prostu jak bullshit coin, a pięć tysięcy osób obejrzało ten filmik. No i myślę, że w tym momencie zobaczyliśmy takie troszkę hated rally, czy też takie dla jednych potwierdzenie, że on będzie gonił tego złota, dla drugich potwierdzenie, że on będzie gonił tego, tego M dwa, a dla mnie takie potwierdzenie, że on faktycznie był bardzo mocno niedowartościowany, tak? I w niedzielę pojawiło się rewelacyjne volume. Oprócz tego open interest na Bitcoinie bardzo szybko wzrósł po ostatnich czyszczeniach, które miały miejsce. Tylko te ostatnie czyszczenia, one bardzo mocno dojechały altcoiny, bo nawet kiedy zebraliśmy jeden przecinek dwa miliarda z rynku, to tylko trzysta milionów było zebrane z Bitcoina, tak? Ale teraz pojawił się bet na Bitcoina i nawet tutaj wzraz, wraz z tym wzrastającym open interest zobaczyliśmy sytuację, w, które, w której to net taker volume, tak? Czyli to nie są pozycje na bazie order booka, czyli to nie są takie punkty wejścia w pozycję, tylko to jest po prostu kupowanie z palca. Wchodzisz i po markecie kupujesz, tak? No i widzimy, że to zobaczyło napływ na poziomie jeden przecinek osiem miliarda. Także tutaj no dość mocno, według CryptoQuanta i tej analizy, dość mocno tutaj rynek gonił tej pompy. Tak? No i na bazie tego zobaczyliśmy duży przyrost bitcoina z perspektywy kilku dni, co oczywiście może docelowo skutkować jakimś spowolnieniem, jakąś konsolidacją, jakąś korektą, ale to pokazuje chociażby taki szyb-, szybki napływ tutaj z palca na Binance, jest też perspektywa godzina, godzinowa, yy, godzinna, że tutaj ludzie bardzo szybko tej pompy gonili, nie? I ja jestem przekonany, że to nie do końca chodzi o nadganianie za złotem, czy nadganianie za M dwa, to jest bardziej aspekt psychologiczno-mentalny, ale przede wszystkim ten rynek był bardzo mocno niedowartościowany, e, więc to spowodowało, że tak naprawdę zobaczyliśmy ten momentalny napływ, e, momentalny napływ kapitału. Zresztą ostatnie tutaj napływy na E T F-ach też pokazują, że jakby to FOMO nam się pojawiło. E, no tutaj wprawdzie wczoraj dziewięć tysięcy sześćset bitcoinów, ale siedem tysięcy osiemset ponad sam BlackRock. Generalnie rzecz biorąc, te napływy są bardzo duże, bardzo optymistyczne. Ja uważam, że, e, no tutaj, tak jak już mówiłem, E T F-y i Treasuries pełnią funkcję dumb money w tej hossie, więc to oni odbierają te, te bitcoiny od wielorybów, ale co ciekawe, sprzedaż wielorybów też troszkę zmalała, tak? E, też troszkę zmalała, bo widzą, że jest szansa na, prawdopodobnie na to, żeby sprzedawać bitcoina po wyższych cenach, więc myślę, że ten, e, ten zrzut wielorybów troszkę się uspokoił na ten moment. No ale dopóki E T F-y będą w stanie tutaj generować tak duże zakupy, myślę, że jesteśmy w dobrym ruchu gdzieś tam w okolice sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy, tak? No ja tutaj wciąż jestem w szerokim brakecie, od miesięcy miałem cel dla tej hossy sto dwadzieścia sto czterdzieści, więc uważam, tak jak mówiłem zresztą w ostatnim odcinku, że te sto czterdzieści wciąż jest w grze. E, jak będzie wyżej, to lepiej, nawet, bo tutaj partycypuję w kilku altcoinach, więc to powinno im jak najbardziej pomóc. Im wyżej Bitcoin pójdzie, tym w teorii lepiej dla nich. E, coś, co na pewno by mnie tu troszkę martwiło, to za każdym razem, kiedy mamy olbrzymie, e, net inflow, no bardzo często przychodzi takie spowolnienie, tak? Bo to też jest wyznacznikiem tego, jak, jakie FOMO powstało. I nie tylko pojawiło się tutaj FOMO zajmowania szybkich pozycji na Bitcoinie, ale pojawiło się też FOMO, przepraszam, ze strony E T F-ów, tak? E, więc im dłużej to FOMO będzie trwało, tym lepiej, no ale docelowo do jakiegoś spowolnienia zakładam, że tutaj <clears throat> dojdzie. A jeśli nie, no to im dłużej będą zbierać tego Bitcoina z rynku, y, tym generalnie lepiej. Co ciekawe, w tej fazie rynku mamy dużą partycypację w zakresie dwudziestoczterogodzinnym, by shortować rynek. Volume jest bardzo poprawne.
<clears throat> Widzimy, że tutaj z perspektywy dwudziestu czterech godzin zebrano trzysta siedemdziesiąt milionów dolarów z rynku. No i nawet z tej perspektywy wid-, widać, że zebrano więcej na Etherze niż zebrano więcej na Bitcoinie, nie? E, także, także tak jak mówiłem w, w aspekcie wcześniejszego czyszczenia, które było tam jeden dwa miliarda, no że w, wie-, więcej zbierano na altcoinach niż zebrano na samym Bitcoinie. No teraz jakby ten open interest na Bitcoinie poszedł do góry, więc Bitcoin jest tutaj ciekawszym y, celem, y, jeżeli chodzi o, y, o tutaj czyszczenie. Przechodząc do, przechodząc do sentymentu, nie podoba mi się to, jak szybko przeszliśmy ze strachu do chciwości. Ja w ostatnim odcinku, kiedy omawiałem Fear and Greed, był poziom czterdzieści pięć. Zaraz sobie to odsłuchamy. No chyba że YouTube mi tutaj wrzuci reklamę, to sobie nie odsłuchamy, bo po prostu to jest jakaś parodia z tym, co oni robią. Ja zaznaczam, żeby reklam nie było, a srają tymi reklamami na prawo i lewo. Także czy zaznaczę, czy nie zaznaczę, to i tak lecą. Także zaraz zobaczymy, czy nie dostanę tutaj prosto w zęby kolejną reklamą. Ale ostatnio jak omawiałem rynek dla Was, no to był odczyt czterdzieści pięć. I jak widzimy, było to dwudziestego drugiego września. <clears throat> Teraz jest odczyt siedemdziesiąt, ale co mi się nie podoba, to tutaj przy tym strachu jeszcze dopełniliśmy strachu do dwadzieścia osiem, co było bardzo dobre, ale zobaczyliśmy bardzo szybki strzał z dwadzieścia osiem aż tutaj do siedemdziesiąt cztery, tak? Czyli z głębokiego strachu do wysokiej chciwości, bo siedemdziesiąt cztery to jest wysoka chciwość, dlatego że od siedemdziesiąt osiem mamy już ekstremalną chciwość. I często kiedy rynek przechodzi tak skrajnie ze strachu, ze strachu do bardzo dużej chciwości, no to z reguły to też potrzebuje troszkę czasu, żeby tutaj ochłonąć, tak? Zresztą zaraz przejdziemy do samego Bitcoina, on też wykonał bardzo duży ruch, przede wszystkim na bazie FOMO <clears throat> w bardzo krótkim czasie. Duża spekulacja była, czy to jest tylko leverage driven pump, czy tutaj jakby też spot się do tego podłączył. No patrząc na E T F-y, no to ewidentnie spot się do tego podłączył. Zawsze jeżeli macie pompę pchaną spotem, to ona ma większe szanse na, na ostanie się, tak? Czyli ma, ma większe szanse, żeby być bardziej sustainable. No bo jeżeli macie pompę pchaną tylko dźwignią, no to bardzo często przychodzą później te czyszczenia. Także tutaj troszkę sceptykiem jestem do tego, jak szybko przeszliśmy ze strachu dwadzieścia osiem do chciwości siedemdziesiąt cztery. Tutaj też powinna być jakaś stabilizacja tego. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, że jestem w sumie zadowolony z tego, że sentyment wygląda jak wygląda. No i że jest to dobry budulec pod to, żeby to Q cztery było pozytywne, tak? No bo łatwiej buduje się pozytywną narrację z tej jakże kiepskiej narracji. No ale troszkę za szybko ta narracja nam się zbudowała. Zresztą spróbujmy sobie może tego odsłuchać.
rozgrywać. Sentyment przeszedł nam w strach, co jest bardzo dobre, bo jeżeli patrzymy pod kątem pozytywnego Q cztery, a ja wciąż jestem pozytywnie nastawiony na Q cztery, no to patrzę przez pryzmat tego, że łatwiej jest zbudować, zbudować pozytywną narrację z, ze strachu, yy, no niż po prostu z pozytywnej narracji, tak? E, więc strach na rynku musi być. Dla wielu osób, które pamiętają zeszłą hossę, zapewne jest to ostatnie czyszczenie przed ostatnim wybiciem. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak było, że to jest ostatnia korekta, ostatnie czyszczenie. Ona wcale nie musi, nie musiała się dzisiaj skończyć, bo poniedziałek z reguły jest takim dzień poglądowym. Zobaczymy, co się pojawi w dalszej części tygodnia. Ale jesteśmy w strachu, więc jesteśmy w dobrym położeniu, tak? Strach to dobra rzecz na rynku, wtedy kiedy wszyscy się boją, ty musisz podejmować odważne decyzje, a wtedy kiedy wszyscy są uchachani, mordo to już nigdy nie spadnie, tylko Valhalla, super cykl i tak dalej, pięćset, osiemset, tysiąc bitcoin, mili-, tysiąc milionów bitcoin za tydzień, no to wtedy musisz się bać, tak? No i tak generalnie to wygląda. Zobaczymy sobie na... No i właśnie, i to jest to, nie? Że kiedy wszyscy, kiedy wszyscy są w strachu, jest lepszy budulec do tego, żeby, żeby ten proces wzrostów trwał dłużej, a kiedy wszyscy przechodzą w bardzo szybką chciwość, że to już nigdy nie spadnie, wierzą w to, że zaraz będziemy gonić złoto i będzie sto osiemdziesiąt tysięcy za tydzień, albo gonić M dwa i będzie sto siedemdziesiąt tysięcy za tydzień, to jest też powód do tego, żeby troszkę ten sentyment zgasić. Więc tak jak ta sytuacja, która rozegrała się na Bitcoinie, jest bardzo dobra, bardzo poprawna, fajnie jest ją zobaczyć, że w końcu ten Bitcoin, który, którego z premedytacją tutaj nazywałem kupą gówna w ostatnim czasie, żeby odczytać też sentyment rynkowy, no fajnie, że on ruszył, tak? Tylko generalnie rzecz biorąc, żeby mieć stabilny, długotrwały przyrost, to również chcemy budować strukturę przyrostu, ale chcemy też mieć ograniczoną chciwość, tak? No chociaż z drugiej strony ktoś powie, że jeżeli wkraczamy w końcówkę rynku, <clears throat> a gdzieś tam według cykliczności, na której ja się nie znam, ale, ale tutaj jakby rozumiem daty, no to zostało nam tam z dziesięć piętnaście dni, tak? Więc rozumiem, że wiele osób pod to też gra, stąd też ta ekstremalna chciwość może wejść do gry <clears throat> szybciej niż później, no bo każdy gra pod to, że jesteśmy na końcówce cykliczności, tak? Czy ta cykliczność się sprawdzi, czy się nie sprawdzi, to jest inna para kaloszy. Nie mi to oceniać, to osoby, które się tym zajmują, będą musiały zreferować, czy te cykle wciąż są w grze, czy nie są w grze. Ja patrzę pod strukturę, patrzę pod capital flow, patrzę pod to, się dzie-, pod to co się dzieje. E, no i tak jak zna-, moje zdanie znacie, no jesteśmy bliżej, da-, bliżej końca niż dalej, nie? E, także zobaczymy, jak to, jak to tutaj będzie dalej się, e, rozgrywało. Dobrze, co jeszcze chciałem poruszyć? Bitcoin z perspektywy C M E wygląda bardzo poprawnie. Mm, oczywiście mamy tutaj sygnały do wstępnego spowolnienia, zarówno na momentum, jak i na R S I. No dopóki R S I nie zgubi, nie zgubi tych szczytów i nie spadnie poniżej tej białej linii, którą widzicie, powinien to przetestować oczywiście jako, jako wsparcie, jeżeli mamy tu zamiar kontynuować dalej do góry, no to wyglądamy poprawnie, tak? No spowolnienie jest potencjalnie widoczne, no ale ruch, który został wykonany, mieliśmy największe, najwyższe tygodniowe zamknięcie w historii, co jest oczywiście bardzo pozytywne.
No jeżeli tutaj z aspektu C M E chcemy kontynuować ten ruch, no to na pewno nie chcielibyśmy zobaczyć zamknięć na krótko poniżej sto dwadzieścia trzy sześćset piętnaście, a na szeroko poniżej sto dwadzieścia jeden dwieście siedemdziesiąt pięć. Wolumeny wciąż utrzymują się dość pozytywne, więc tutaj jakichś wielkich, szerokich zastrzeżeń, yy, prawdę mówiąc, nie mam. Kiedy ostatnio omawiałem Bitcoina, właśnie tego dwudziestego drugiego, jak się okazuje, września, widzimy, że mieliśmy ten krótki Head and Shoulders, on tutaj miał cel techniczny sto szesnaście sto siedemnaście, to się rozegrało. Tutaj oczywiście dość niedźwiedzi ten double top na sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, bo żeby w pełni dać szansę na to, że to jest dołek, musieliśmy odzyskać te sto siedemnaście czterysta na wąsko, a na szeroko oczywiście zrobić nowy szczyt na powyżej sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy trzysta czterdzieści, tak? Bitcoin zszedł poniżej stu dwunastu, ale właśnie zszedł poniżej stu dwunastu i zrobił wyższe low. Tak, także tutaj mieliśmy kolejny cel techniczny, bo tak jak tutaj w tej strefie robiliśmy ten odwrócony Head and Shoulders z celem sto szesnaście sto siedemnaście, tak zejście Bitcoina, które uformowało wyższe dno od tego dna, dało podwójne dno. I do tego oprócz tego podwójnego dna w zakresie dziennym mieliśmy też szeroki dyfer, tak? Czyli tutaj mamy ewidentnie dywergencję, w której macie wyższe, wyższe low świecowe i macie niższe low na R S I, tak? Oprócz tego M T F ładnie nam się zbudował, także tutaj ta konstrukcja formacji podwójnego dna spowodowała, że mieliśmy cel techniczny pomiędzy sto dwadzieścia cztery czterysta a sto dwadzieścia osiem czterysta. No widzimy, że tutaj weszliśmy do tej strefy, nie ciałem, a łykiem. Widać zresztą tutaj końcówka tego przyrostu jest już słabsza, to jest widoczne. No tutaj oczywiście warto podkreślić, że to ostatnie volume zarówno w niedzielę, jak i w poniedziałek było bardzo dobre. No i pytanie, co dalej. Także podsumowując, odwrócony Head and Shoulders doszedł do celu sto szesnaście sto siedemnaście, a sam zakres podwójnego dna, gdzie tutaj był neckline właśnie na sto siedemnaście czterysta, też osiągnął minimum zakresu swojego celu. Coś z punktu technicznego, co warto byłoby podkreślić, to jeżeli macie neckline na sto siedemnaście czterysta, macie odrzucenie, odrzucenie i świecę bogów bez backtestu, to bardzo często dochodzi do backtestu. Czy ten backtest jest konieczny? Nie, nie jest konieczny, ale bardzo często do tego backtestu dochodzi. I tak jak teraz dużo osób shortuje, co widzieliście, tak, dużo osób shortuje ten rynek, no bo widzi tą słabość Bitcoina po tych łykach i nie tylko, bo widać to spowolnienie też chociażby na total, widać to spowolnienie na relacji, y, total trzy do, do totala, widać to też w relacji Bitcoina, chociażby ratio do totala, więc widać delikatnie to spowolnienie. E, no to oczywiście tutaj shortują, a tutaj na backteście będą longować, tak? Także nie wykluczyłbym backtestu sto siedemnaście czterysta, Na krótko naszym wsparciem z perspektywy spot, więc to będzie troszkę inny odczyt niż C M E, bo nie mamy premium, sto dwadzieścia trzy sto siedemdziesiąt siedem, główny przekrój sto dwadzieścia, a później sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, tak? Także tutaj oba, oba te, obie, obie formacje, obie struktury się tutaj rozegrały. Pytanie, co będzie na krótko. Tutaj oczywiście mod-, można przyjąć takie założenie, że Bitcoin dopiero poszedł, y, pójdzie w zakres fali cztery, która <clears throat> w tym odreagowaniu nie musi być wcale jakaś głęboka i dopiero pchnie, by nałożyć korektę i pchnie wyżej. E, na razie bym się pod tym nie podpisał, bo jest za wcześnie. Świeca, którą obserwujemy dzisiaj, się jeszcze nie zamknęła, więc ważne będzie zamknięcie tej świecy, którą obserwujemy z perspektywy dzisiejszego dnia. No warto podkreślić, że ten ruch był bardzo mocny, bardzo szybki. E, wystarczy zobaczyć, gdzie nasza dwudziestka i ja używam E M A, tak? Także tutaj prowadzącej średniej, a nie lagującej jak S M A. E, więc Exponential pokazuje też no, dynamikę, bada dynamikę, więc widać, jakie, jakie odchylenie powstało, tak? No jest to ponad pięć tysięcy, sześć tysięcy odchylenia, więc to pokazuje, jak szybka była ta dynamika ruchu i jak szybko Bitcoin tutaj generalnie wzrósł. E, no i jak sobie zobaczymy od tego, od tego dołka do wczorajszego szczytu, to tylko w dziesięć dni zrobiliśmy przyrost no w okolicach, to będzie z szesnaście do siedemnastu procent, tak? Muszę to dokładnie pomierzyć. Od łyka do łyka, no gdzieś tam z szesnaście procent, tak? No to to pokazuje też FOMO, jakie się pojawiło. No i to pokazuje też oczywiście ten wzrost sentymentu. Także szybki, mocny przyrost w bardzo krótkim okresie czasu z dużym FOMO E T F-ów, no woła o jakąś korektę, ale tutaj, e, nie byłbym w tym obozie, który nawoływałby do jakiejś dużej korekty, chociaż duże to jest pojęcie, wiecie, bardzo, bardzo szerokie, bo dla mnie duża to, mm, nie wiem, będzie pięć dziesięć tysięcy, a dla innego duża to będzie dwa tysiące, nie? Myślę, że spokojnie możemy wrócić w pewnym momencie i przetestować sto dwadzieścia ka jako kluczowy przekrój. Wcale bym się nie zdziwił, jakbyśmy przetestowali sto siedemnaście, czterysta w pewnym momencie. No ale na razie mamy bardzo ładny uptrend, tylko pojawiają się małe, małe ostrzegawcze flagi. Przede wszystkim przyrost jest za szybki, za mocny w zbyt krótkim okresie czasu. Często w takich sytuacjach pojawia się też konsolidacja, żeby dogonić struktury i kontynuować ten ruch. Także nie można tutaj negować faktu, że jesteśmy w trendzie wzrostowym. E, nie można negować tego faktu, że przebiliśmy to high, a o czym rozmawialiśmy, że jak przebijemy to high, to to jest nasze dno korekty A B C, tak? I to podwójne dno pokazuje, że my tutaj już jesteśmy w całym większym swingu. Na raz, na dwa, na trzy, na cztery i na pięć. Więc dopóki nie złamiemy struktury, Tak, w tym przypadku, czyli nie spadniemy poniżej sto siedemnaście czterysta dwadzieścia. Dopóki nie spadniemy poniżej sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, ja uważam, że sto trzydzieści, sto czterdzieści to jest miejsce, do którego idziemy w tym momencie, tak? Ale jeżeli spadniemy po sto siedem, poniżej sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, to jest przekreślone. Nie ma tego, tak? Musisz o tym zapomnieć, bo struktura po prostu załamała się sama na siebie, nie? Także spokojnie możemy skorygować jeszcze tutaj pięć tysięcy, sześć tysięcy i nic nam się nie dzieje, ale te sto siedemnaście czterysta dwadzieścia musi być tutaj utrzymane, tak? Z perspektywy zakresu ruchu. Oczywiście, jeżeli patrzymy na przekroje, tak jak ważnym przekrojem sto dwanaście, tak jak ważnym przekrojem tutaj sto osiem czy sto jeden, no to, to sto dwadzieścia jest bardzo ważnym przekrojem strukturalnym, tak? Tutaj patrząc na ostatni odcinek jeszcze widzimy, że Bitcoin akurat spadał w kierunku stu dwunastu tysięcy i co ciekawe, to też jest taki rodzaj pułapki dla tradera, czyli mamy wyjście, mamy zejście, mamy flash poniżej tego przekroju sto dwanaście, tak? I później mamy wystrzał do góry. No to jak ktoś traduje, no to często widzi taką sytuację, nie? Że najpierw pchną ci w dół, a później idą do góry. Najpierw musi być ten flash czyszczący, nie? Albo najpierw wy, wywindują cię do góry, a później z z, tutaj w dół cię pchną. Tak jak to była pułapka B, o której rozmawialiśmy, tak? Dali nowe high, bearish engulfing candle i poszli niżej. Także tutaj był taki flash pułapka poniżej stu dwunastu, no ale wyszło wyższe low, jeszcze do tego na dyfrze. Także wszystko zakończyło się dobrze. Ta historia zakończyła się dobrze i pozytywnie. Także krótkoterminowo jakieś sygnały do spowolnienia, nie do jakiejś głębokiej korekty moim zdaniem, jakiejś głębokiej, głębokiej, no ale trzeba też dać tej dwudziestce czas, żeby nadgoniła. Prawdopodobnie będzie gdzieś jakiś splot w okolicach stu dwudziestu k, tej dwudziestki z przekrojem. No ale docelowo, tak jak powiedziałem, dopóki trzymamy sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, jesteśmy w ruchu do góry, tak? I takiego ruchu bym się docelowo spodziewał. Dopóki trzymamy sto siedemnaście czterysta dwadzieścia. Jeżeli spadniemy poniżej sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, możesz zapomnieć o tym, co tu było powiedziane. Em, no i tak, i przede wszystkim najważniejsze jest to, że potwierdziliśmy to jako dno. Także tutaj jeszcze jedno, dwa zamknięcia powyżej tego high by się przydały, no ale wewnętrznie budując zakres falowy, oczywiście takie coś może mieć tutaj miejsce. Także myślę, że wisząca faja wraca do gry. E, wciąż trzymam się tego, że wisząca faja jest uzależniona od rynku tradycyjnego, także dopóki rynek tradycyjny ma się dobrze, to i Bitcoin będzie miał się dobrze. E, jeżeli pojawi się jeszcze jakieś, e, czyszczenie, y, szerokiego rynku tradycyjnego, a tam wszystko wygląda tak idealnie, że w teorii to nie może spaść. Oczywiście ja jestem sceptykiem, czy też ostrożnym sceptykiem, jeżeli gdzieś widzę coś, że to nie może spaść, bo tak jak rozmawialiśmy, no kiedy wszyscy są w euforii, powinieneś być ostrożnym. No ale dopóki rynek tradycyjny będzie trzymał się dobrze, myślę, że Bitcoin też będzie trzymał się dobrze, no bo ja tutaj mam interpretację ogólną taką, że jest to tylko asset ryzykowny, nie jest to żadne safe haven, przynajmniej nie na ten moment. Można tak to interpretować, nie trzeba. No i tak, także so far so good, jesteśmy bullish, no i dopóki trzymamy sto siedemnaście czterysta dwadzieścia, jestem pozytywnie nastawiony na ten rynek. Na pewno utrata stu dwudziestu będzie wstępną, jakąś tam delikatną lampką ostrzegawczą, jeżeli miałoby do takiej sytuacji dojść, ale musicie zrozumieć, że jak w dziesięć dni robisz szesnaście procent przyrostu i jeszcze na takim FOMO, no to gdzieś w pewnej chwili trzeba przystopować. Albo poprzez korektę, albo poprzez konsolidację, bo też chociażby średnie muszą nadgonić, co nie? I momentum musi troszkę ochłonąć. Trzeba mieć czas na reakumulację też, nie? No i dobra, tak to zostawię. Mam nadzieję, że jest to, jest to zrozumiane. Yy, jest to zrozumiałe. No i cóż, to the moon, baby, to the moon.